trzy, dwa, jeden. Czas na inspirację inspirowanki. Widzicie dziś trzy zeszyty. Dwa Leuchtturmy, nie wiem, czy to się tak wymawia. Te przepiękne nowości, turkusowy i w kolorze wina. Oraz taki sobie segregatorek kupiony w sklepie Action. To może od niego zaczniemy. Mówiłam już na jednym z poprzednich filmów, że marzec będzie u mnie troszeczkę inny. Zrezygnowałam z wielu stron w bullet journalu i przeniosłam je właśnie do tych zeszytów. Nie wiem, jak mi się sprawdzi taka organizacja, ponieważ robię to po raz pierwszy, ale dlaczego tak robię? Po prostu pokazywałam Wam już kiedyś na filmie, że mam tych zeszytów setki. No dobrze, setki nie, ale kilkadziesiąt na pewno. No i szkoda mi było, że one leżały tak niewykorzystane. Postanowiłam zatem po prostu nie oszczędzać tych zeszytów, tylko je wykorzystywać na bieżąco i codziennie się nimi cieszyć. Yy, dlatego niektóre rzeczy do tych zeszytów yy, przeniosłam. Yy, w tym notesie yy, mam rozplanowane finanse. Yy, długopis nie był kupiony z notesem, długopis kupiłam yy, <laughs> po raz pierwszy zresztą kupiłam długopis w lumpeksie. Yy, bardzo ładny, turkusowy w kropeczki i jeszcze był, to był taki zdekompletowany jakiś, jakaś zdekompletowana paczuszka. Były dwa turkusowe, jeden też taki różowy, fuksjowy w kropeczki. No i ten fantastycznie mi do tego notesu pasuje. Także wracając. Notes ma przekładki. Notes miał naklejki, ale naklejki wykorzystuję w bullet journalu. I notes ma trzy rodzaje kartek. W linie, czyste i czyste i w kropeczki. Podzieliłam sobie na kilka kategorii i na każdej z grup zaznaczam sobie po prostu rzeczy, na które oszczędzam. To jest taka kategoria ogólna, nazwana skarbonka. To jest, to jest odkładanie pieniążków na wycięcie drzew, ponieważ to niestety teraz kosztuje. To jest odkładanie na, na nowe opony letnie. Ostatnio w zeszłym roku odkładaliśmy na zimowe, teraz pora kupić nowe letnie. No i ostatnia kategoria. Przez cały rok odkładam pieniążki na opłatę za, za stronę W W W, no ponieważ trzeba za nią płacić. No i ostatni, tutaj mam jeszcze wypisane, tak zakrywam, żeby nie każdy musi oglądać, na co odkładam. Tu mam wypisane jeszcze na końcu rzeczy, na które będę odkładać, gdy któraś z tych kategorii się skończy. I tak mam zorganizowane swoje finanse.
Ja wiem, że dla niektórych być może są to kwoty jakieś takie dziwne bądź śmieszne, ale ja sobie tak w ten sposób to ustaliłam. To jest pierwszy zeszyt. Drugi zeszyt, ten w kolorze czerwonego wina, przepiękny, kropeczki, przeznaczyłam na y, czytane w tym roku książki. Zastosowałam podział miesięczny. Y, przepisałam sobie, ponieważ robiłam to całkiem niedawno, to znaczy w marcu, przepisałam sobie książki czytane w styczniu i czytane w lutym. A od marca wygląda to troszeczkę inaczej. To znaczy wpisuję tutaj przeczytane książki, ale po drugiej stronie, i będę tak robiła też dalej, po drugiej stronie wpisuję sobie, robię sobie taką listę książek do przeczytania, czyli zarówno te, które mam na swoich stosikach, no, do wzięcia jako kolejne po przeczytaniu tych, które aktualnie czytam, oraz te, które obserwuję gdzieś na blogach, na Facebooku, na Instagramie, które są po prostu polecane i uważane za warte przeczytania. I tu je sobie zapisuję. Oczywiście po przeczytaniu krateczka będzie zamalowana. I tak wygląda mój zeszyt z książkami. Cudowny jest ten kolor, uwielbiam go. No i trzeci zeszyt, też Leuchtturm, tylko taki turkusowy, piękny, głęboki turkus. To jest zeszyt z miejscami, które odwiedzam w tym roku. I tutaj mam też oczywiście przepisane od początku roku miejscowości, które już odwiedziłam. A tutaj na tej stronie, i, i będzie podobnie jak w książkach, po tej stronie będę zapisywała miejscowości, które odwiedziłam, a tutaj sobie wpisuję y, rzeczy, które planuję odwiedzić, te, które sobie zaplanowałam już wcześniej, w roku ubiegłym, oraz te różne inspiracje, które zbieram, że tak powiem, na bieżąco, które się pojawiają, też dopisuję tutaj i oczywiście po odwiedzeniu będę krateczki zamalowywać. I w ten sposób wyglądają te trzy moje zeszyty. Nie robię tego w bullet journalu z prostego powodu. On mi starcza na trzy cztery miesiące i bez sensu jest to wszystko ciągle przepisywać, jak robiłam do tej pory. Zaczęło mnie to mocno denerwować. Uznałam to za stratę czasu, a te zeszyty wiadomo, że posłużą mi dłużej, dłużej niż rok i będę to w nich robić sobie po prostu sukcesywnie przez cały czas. Dlatego postanowiłam tak podziałać. To tyle. Do usłyszenia.